Cześć, z tej strony Rafał2, a to jest meczyk z trybu Demolka.
Protect the objective.
Zdobyłem tutaj oczywiście Swarma z bronią MSMC, z dodatkami szybki magazynek i wydłużona lufa. Mój wynik końcowy to 32 na 1. A dlaczego tylko 32 na 1? A to dlatego, że w drugiej rundzie, kiedy wezwałem Swarma, gracze mi po prostu wyszli i nie miałem po prostu do kogo strzelać. I to jest właśnie problem w Call of Duty Black Ops 2. Nikt, bo ten, który ktoś wyjdzie, nie dołącza po prostu do tego meczu, który już trwa. No i skończyliśmy tak, że było nas 6 na 2. Ja tutaj miałem ciąg 18, no i tak gościu mnie fartownie załatwił. No ale to nic. Co chciałbym powiedzieć o kinie. O kinie. Kiedy wchodziłem pierwszy raz, nie chciało mi po prostu wczytać tą grę i myślałem, że mi nie zapisało. I na dodatek mi się gra ścięła. Potem wychodzę, znaczy do pulpitu mnie wywaliło i wchodzę ponownie do gry, puszczam, nie ma moich znaków, które miałem w tej grze. Na przykład mojego emblematu na broni teraz w tej chwili nie ma i tytułu.
The bomb has been planted.
Nie wiem, dlaczego tak się stało. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale kino fatalnie działa. Mojego pierwszego Swarma nawet nie zapisało mi, które pamiętnego, bez jednostki K9. Wtedy grałem inną całkowicie killstreakami.
Charges defused.
Co tutaj? Już biłem Visata.
Orbital VSAT on standby.
Jak już się ma Visata, to lightowo po prostu już szło.
Friendly UAV inbound.
Tutaj miałem double kill już, piękny, fartowny. Nawet triple kill, no kurde. No tak. Bronia MSMC z wydłużoną lufą i szybkimi magazynkami robi po prostu masakrę.
K9 unit awaiting orders.
Na początku, w poprzednich rundach grałem z szybkimi magazynkami i tłumikiem i powiem wam, że to zestawienie jest bardzo słabe. Dlaczego? No bo jak strzelam, to mi strasznie zacina się.
Swarm awaiting orders.
Znaczy zacina. Podczas strzału mam lagi i to okropne. Nie wiem, czemu tak jest. Po prostu jak ma się tłumik, to po prostu tak u mnie jest. Nie wiem, czy u was tak też jest. Dlatego zdjąłem po rundzie słabej, zdjąłem tłumik, dołożyłem sobie wydłużoną lufę.
Bomb active.
No i zrobiłem po prostu taki wynik, jaki wyszedł.
No, tutaj jeszcze mam jeden komentarz z gry.
Bomb deactivated.
Chyba nakręcę za niedługo. Grałem bronią PDW i było 30 na 1, ale to kiedyś nakręcę, bo na razie nie spieszy mi się.
Good job, Grunts. Get ready for the next round.
Oczywiście jeszcze wtedy, jak wbiłem ten wynik, to nie miałem wtedy Swarma. Miałem wtedy ustawione kolszczyki Orbita Wisa, Gwiazda Polarna i Pieski.
Demolition. Eliminate the objectives.
Tutaj za chwilę wezmę Swarma. No i po prostu jak już po prostu już nie miałem kogo zabijać. No. To jest właśnie ten problem w Black Opsie dwójce. No i też mi się nie podoba płynność w tej grze.
Swarm inbound.
No płynność no jest kiepska.
K9 unit in your AO.
Kiepska. Bardzo mi się nie podoba. Strasznie, jak wchodzę na pierwszy mecz, to mam na początku takie lagi, że no nie da się grać po prostu. No nic, tutaj już podkładam bombę.
Charges set.
Ta druga runda była naprawdę szybka. Zresztą zobaczycie sami, jak podłożyli już bombę. Oczywiście ostatni kilkam był mój, ale wam nie pokażę, bo się nie zapisało.
The bomb has been planted.
Ha, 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 ha. Tak, tak, nie zapisało się niestety.
UAV inbound.
Nie wiem czemu. No, po prostu nie wiem, tak działa to kino. Jak widzicie, w tej chwili zostało już tylko ich dwóch. No i już po prostu szukałem graczy i po prostu ta gra już potem nie miała sensu. No nic, jak widzę, za chwilę będę musiał się z wami żegnać. W następnym filmie, który mówiłem, to wrzucę ten 30 na 1. Trochę jest to skampiony tryb, ale skampiony to co wrzucę, ale wbiłem wszystkie kolszczyki. No nic, to ja się z wami na razie żegnam. Na razie.